Witam Państwa serdecznie. Dziś pierwszego lipca, wtorek, zaczynamy Ratajski Fyrtel Kultury i drodzy Państwo, skoro zaczęły się wakacje, to zaczęły też się półkolonie letnie, dlatego zaglądamy do domów kultury i sprawdzamy, czy są jeszcze wolne miejsca, ale zaglądamy także do stanicy Gościraj, no właśnie tutaj nad jeziorem Gostomie w Puszczy Noteckiej i tam także pytamy o to, czy są miejsca na obozy dla dzieci, ale też na biwaki rodzinne. No i nie zapominamy, że koniec jest sezonu w domach kultury, dlatego też zajrzeliśmy między innymi do Domu Kultury na Pięterko, gdzie odbywały się warsztaty dla seniorów z długopisami trzy D, a w Domu Kultury na Skarpie miało miejsce, miał miejsce spektakl w wykonaniu dzieci z teatru Spekt Art. No to zaczynajmy. Plener malarski, lodziarnia i aktywności na pobliskim placu zabaw. Tak Dom Kultury Polan sto rozpoczął półkolonię. Akcja lato wystartowała trzydziestego czerwca we wszystkich domach kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Dzieci i młodzież od szóstego do dwunastego roku życia mogą korzystać z szeregu atrakcji w placówkach na Ratajach, Chartowie i Żegrzu. Turnusy są tygodniowe, trwają od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do szesnastej.
Jest wykwalifikowana opieka, wspaniali instruktorzy, pyszne obiady, super atmosfera i wiele, wiele atrakcji. Wyjazdy, wycieczki, wyjścia, ale oprócz tego wspaniałe warsztaty, które odbywają się w, w domach kultury.
Można się jeszcze zapisać, bo są jeszcze wolne miejsca we wszystkich domach kultury poza Orlim Gniazdem.
Na stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych w Poznaniu cały czas widnieje post w aktualnościach, gdzie można zapisać dziecko. Są linki na poszczególne domy kultury i tam rodzic wchodzi i poprzez stronę nazwa Domu Kultury, bilety dwadzieścia cztery kropka p l, tam wchodzi, wybiera odpowiedni turnus w odpowiednim Domu Kultury i może dziecko zapisać.
Są jeszcze wolne miejsca także na biwak do stanicy w Gościraju, który organizują Domy Kultury Jędruzi na Skarpie w dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego lipca. To wyjątkowe miejsce w Puszczy Noteckiej nad jeziorem Gostomie, a dla dzieci przewidziane sporo atrakcji na te trzy dni. Co będzie można robić?
Wykąpać w jeziorze, zdobyć troszeczkę umiejętności pływania na supach, harcerskiego A B C, survivalowego zdobywania przeróżnych umiejętności.
I tutaj też zapisy poprzez bilety dwadzieścia cztery kropka p l. To wracamy jeszcze do Gościraju, ponieważ odbywają się tutaj nie tylko trzydniowe biwaki, ale przede wszystkim obozy, które potrwają do końca lipca. Na miejscu jest już kierownictwo Gościmia, które przygotowuje domki do rozpoczęcia wakacji, a nam opowiedzieli o szczegółach obozów. W tym roku trzy opcje: obóz survivalowy, gościrajski i słupowy.
Supy, to tutaj jezioro za nami czeka na nas, żeby je zdobyć właśnie na pompowanych deskach. Survivalowy to budujemy szałasy w lesie i gości rajski inspirowany harcerskim życiem i leśnym odpoczynkiem.
Ośmiodniowe obozy odbędą się w trzech turnusach, są jeszcze wolne miejsca.
Turnus trwa od soboty do soboty, czyli od piątego do dwunastego, potem dwunastego do dziewiętnastego i dziewiętnastego do dwudziestego szóstego lipca.
A ósmego sierpnia zaczną się biwaki rodzinne.
Wszystkich, którzy już wyrośli z obozów, zapraszamy w sierpniu, na, kiedy wynajmujemy domki i pokoje w Gościraju. W tym roku cieszy się to ogromną popularnością, więc miejsc zostało bardzo mało. Każdy, kto już nie może być uczestnikiem na obozie, może sobie przyjechać do nas, wynająć domek lub pokój. Zapewniamy wyżywienie i cudowną atmosferę.
Szczegółowe informacje, ceny i zapisy pod numerami wyświetlonymi na ekranie, ale także mailowo oraz poprzez Facebooka. Jak wprowadzić seniorów w świat nowych technologii i druku trzy D? Trzeba zaproponować im przyozdobienie nowych mieszkań, na przykład kwiatami. dwudziestego szóstego czerwca w Domu Kultury na Pięterku odbyły się warsztaty z długopisami trzy D. To innowacyjne narzędzie, które pozwala rysować w powietrzu i tworzyć trójwymiarowe obiekty.
To jest technika tak naprawdę bardzo przybliżona do pracy drukarki trzy D, tylko ręczna. Bazujemy na tych samych filamentach. To długopisy są przyjazne dzieciom. Wtedy dzieci mogą swoją kreatywność gdzieś tam przelać na, na rzeczywistość, ale jak widać nie tylko dzieci. Takie długopisy są dla wszystkich. Nie są trudne w obsłudze, kwestia wprawy, pracy. Pracuje się nimi tak jak zwykłymi długopisami. Po prostu trzeba opanować, że ten filament, który jest tak naprawdę plastikiem, trzeba gdzieś tam nad nim zapanować. I to tyle. Możemy tworzyć projekty płaskie, ale też jak tutaj za chwilę przejdziemy do projektowania kwiatów w trzy D, które mogą zastąpić żywe kwiaty w wazonie.
Czyli coś, co seniorki szczególnie lubią, co można było zobaczyć na zakończenie ich pracy, ale nie o cel chodziło w projekcie, a o osiąganie go, bo jak się okazało, udział w takich warsztatach może przynieść same korzyści.
Jeżeli chcemy jakby Poszerzać tą swoją wyobraźnię, kreatywność, możemy tworzyć coraz większe projekty. To też y, ma, trzeba mieć cierpliwość, też pomaga w skupieniu, w cierpliwości. Tutaj można się bawić tylko jak wyobraźnia zadziała. Mogą być różne kolory, mogą być różne sposoby łączenia, także nie ma jednej metody na to.
Warsztaty odbyły się w ramach cyklu Ratajski Przystanek Seniora. Jego organizatorem jest Ratajskie Centrum Kultury. Partnerzy to Ratajskie Domy Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych w Poznaniu. Projekt dofinansowano ze środków budżetowych miasta Poznania.
Wolność i marzenia to są nasze pragnienia jak wiatr w żaglach, co porywa nas.
Dom Kultury na Skarpie zamienił się w baśniowy świat pełen magii i przygód. To za sprawą przedstawienia pod tytułem Ali i Magiczna Lampa, z którym dwudziestego dziewiątego czerwca premierowo wystąpili aktorzy z grupy Spect Art Junior.
Co przygotowaliście dzisiaj dla nas?
No, taki trochę Aladyn, tylko że zamiast Aladyna będzie dziewczyna i trochę takie pozmieniane.
W starej lampie mieszkał dżin, miał już dosyć wszelkich kpin.
Jest to nasz autorski spektakl e, napisany właśnie wraz z Przemkiem Malachem. E, nasze utwory muzyczne, nasz scenariusz i choreografia. E, no, w sumie pracowaliśmy od października z dzieciakami i naprawdę świetnie sobie radzą, dlatego teraz możemy pokazać efekty końcowe.
Marzenia o powrocie do rodzinnych miejsc przeszłości.
Spektakl był zatem podsumowaniem całorocznej pracy młodych artystów, którzy swój warsztat szlifują na zajęciach aktorskich.
Uczymy się na przykład mówienia różnych ról, z złością, czasami jakby smutkiem i tańczenia na przykład i śpiewania.
Czasami było trudno, czasami łatwo.
A dlaczego?
Po prostu czasami e, czy były intensywne próby, czasami trochę mniej intensywne.
Ale wszystko po to, żeby premiera się udała.
Tak właśnie.
Pragnę tak dużo, więcej niż mam.
Choć początkowo pojawił się stres, szybko opadł, a aktorzy poradzili sobie z wyzwaniem. Jak sami przyznają, za kulisami panuje równie dobra atmosfera, co na scenie.
Jest duży kontakt między nami i chyba nigdy nie było żadnej sprzeczki. I staramy się sobie nawzajem pomagać.
Nowe znajomości i doskonalenie umiejętności współpracy w grupie to tylko niektóre zalety gry w teatrze. Poszczególne elementy pracy nad spektaklem mogą okazać się przydatne także na co dzień.
Myślę, że przede wszystkim opanowanie tekstu pomaga to w szkole.
E, pomaga też na pamięć, na pamięć ruchową, na koordynację mięśni, więc no i też przede wszystkim zwalczanie takich barier przed wystąpieniami publicznymi. Tak mi się wydaje, że to dużo daje, tym bardziej jak się zaczyna w tak młodym wieku.
Swoje powody umiłowania teatru mają również młodzi aktorzy.
Za co lubisz teatr?
Za to, że można tu coś przedstawić. Na przykład jakieś historie, legendy. Wszystko można w zasadzie przedstawić, co się tylko chce.
Ja lubię teatr za to, że mogę coś pokazać publiczności i bardzo lubię występować na scenie.
Fatima mówi Ali, wypowiedz życzenie.
Grupa Spect Art nie planuje zwalniać tempa, a warsztaty aktorskie dla dzieci mają być kontynuowane. Niewykluczone zatem, że w przyszłości młodzi artyści po raz kolejny zabiorą nas w podróż do baśniowego świata.
Życzenie zmienia życia bieg.
I drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za uwagę. To już wszystko w tym Ratajskim Fyrtlu Kultury, ale kolejne wydanie już za dwa tygodnie we wtorek piętnastego lipca. Do zobaczenia.